Cześć, witajcie. Z okazji tego, że musimy teraz wszyscy pozostawać w domach, przygotowałyśmy dla Was specjalną niespodziankę. Ta skrzynka to prawdziwy, najprawdziwszy teatr, który nosi taką dziwną i trudną nazwę, bo nazywa się Kamishibai. Nazywa się tak, bo pochodzi z dalekiego kraju, z Japonii. Wyobraźcie sobie, że dawno temu, kiedy nie było telewizorów, ani komputerów, ani internetu, takie skrzynki przymocowywało się do bagażników rowerów i opowiadacze jeździli po miastach w Japonii i opowiadali dzieciom historię. Dzisiaj taka historia trafiła specjalnie do Was i myślę, że możemy zacząć spektakl. Tytuł naszej dzisiejszej opowieści to Ogród Niebios. Dawno, dawno temu w odległym japońskim królestwie Yamato żył książę Haitamagosuku i księżniczka Tamanomino. Książę był mądrym i roztropnym władcą, a jego żona Tamanomino była najpiękniejszą i najmądrzejszą kobietą w całym królestwie. Ich kraj był piękny, poddani szczęśliwi. Niestety, pewnego dnia wydarzyło się nieszczęście. Księżniczka Tamanomino zapadła na tajemniczą chorobę i umarła. Haitamagosuku rozpaczał długo, aż w końcu postanowił odzyskać duszę swojej żony. Z pewnością poleciała do raju, pomyślał. Udam się do niebiańskiego ogrodu i sprowadzę ją z powrotem na ziemię. Dosiadł swojego wiernego rumaka i nie zwlekając ani chwili, ruszył w drogę. A ponieważ koń Haitamagosuku był magiczny, bez trudu uniósł się w powietrze i poszybował między chmurami aż do nieba.
Galopowali tak cały dzień wśród obłoków, aż spotkali na swojej drodze gwiazdę zaranną. Gwiazdo zaranna, czy nie widziałaś księżniczki Tamanomino? Widziałam ją. Widziałam, odpowiedziała gwiazda zaranna. Jedź prosto przed siebie, aż dotrzesz nad olbrzymie jezioro. Tam, nad brzegiem tego jeziora, rośnie samotna sosna. Pod nią spotkasz swoją Tamanomino. Haitamagosuku pokłonił się gwieździe zarannej, spiął konia ostrogami i ruszył przed siebie. Wkrótce dotarł nad jezioro, nad którym rosła samotna sosna. Tamanomino jednak nie odnalazł. Usiadł pod drzewem, zmęczony i zasmucony. Siedział tak aż do wieczora i gdy tracił już całkiem nadzieję, nagle tuż obok niego pojawiła się piękna kobieta. Książę nie mógł uwierzyć własnym oczom, gdyż była to właśnie jego ukochana żona Tamanomino. Z płaczem padli sobie w ramiona. W końcu księżniczka zapytała: Co tu robisz, mój mężu? A on odpowiedział: Nie mogę żyć bez ciebie, moja ukochana. Przybyłem, żeby sprowadzić twoją duszę z powrotem na ziemię. Jest tylko jeden sposób, by tego dokonać, odpowiedziała księżniczka. Musisz iść do zamku Króla Niebios, usiąść przed jego bramą i wytrwać tak przez siedem dni i siedem nocy. To nic takiego, odpowiedział uradowany Haitamagosuku. To nie wszystko, powiedziała księżniczka. Nie wolno ci ani jeść, ani pić przez cały ten czas. Nie możesz też poruszyć się nawet o centymetr. Również wtedy, kiedy będą atakowały cię demony, które strzegą wejścia do zamku Króla Niebios. Zrobię wszystko, by cię odzyskać, odpowiedział książę.
Haitamagosuku odnalazł zamek potężnego króla niebios, usiadł przed jego bramą i siedział tak, bez ruchu. Wkrótce pojawiły się demony, które krzyczały i szarpały go za ubranie. Ale on ani drgnął. Nie pił i nie jadł przez siedem dni i siedem nocy. Aż w końcu z zamku wyszedł wielki król niebios. Nieszczęsny człowieku, po co przybyłeś do mojego królestwa? Czy nie wiesz, że żywi nie mają tutaj wstępu? Krzyknął. Przyszedłem po duszę mojej żony, księżniczki Tamanomino, i nie odejdę, dopóki mi jej nie oddasz, powiedział Haitamagosuku. No cóż, zamyślił się król. Wykazałeś się sporą odwagą. Nie zląkłeś się nawet moich demonów. Dlatego oddam ci duszę twojej żony. Król niebios podał Haitamagosuku mały, zawiązany sznureczkiem woreczek. W środku znajduje się dusza twojej żony, księżniczki Tamanomino. Zabierz ją i wracaj na ziemię. Ale pamiętaj, przez całą drogę powrotną do twojego zamku nie wolno ci zaglądać do woreczka. Jeśli to zrobisz, dusza twojej żony odleci z powrotem do raju i już nigdy jej nie zobaczysz. Haitamagosuku podziękował, wskoczył na swojego konia i ruszył w drogę powrotną. Wędrował wiele dni i cały czas dręczyła go jedna myśl. Czy król go nie oszukał? Wiele razy chciał zajrzeć do woreczka, aby upewnić się, czy dusza Tamanomino na pewno tam jest. Za każdym razem jednak przypominał sobie przestrogę króla niebios. Dopiero gdy był u wrót swojego zamku, otworzył woreczek. Ze środka wyleciał malutki motyl. A więc jednak dałem się oszukać, krzyknął zrozpaczony książę. W środku wcale nie było duszy mojej ukochanej żony.
Gdy tak płakał, brama zamku otworzyła się nagle i wybiegła z niego uradowana Tama no Mino. Była żywa i zdrowa. Król Niebios nie kłamał, a dzięki odwadze, wytrwałości i cierpliwości Haithamogosuku odzyskał ukochaną żonę. I żyją szczęśliwie aż po dziś dzień.